Zadanie 50. Informator maturalny matematyka 2024 na 2025 za jeden punkt, ale otwarte. Proste K i L przecinają się w punkcie A. Proste M, N i S są wzajemnie równoległe i przecinają obie proste K i L w punktach B, C, D, E, F, G. Zobacz rysunek poniżej. W taki sposób, że długość odcinka BC wynosi 30, CD wynosi 20 i GF wynosi 21. Polecenie. Oblicz długość odcinka FE. FE znajduje się tutaj, oznaczeń literką X. I gdy patrzymy na nasze zadanie, to się nam powinno od razu skojarzyć twierdzenie Talesa. Twierdzenie Talesa dostępne w tablicach matematycznych na stronie 18, a my je tutaj mamy ładnie przedstawione i skopiowane. Twierdzenie Talesa kojarzymy wtedy, kiedy ramiona kąta przecinamy prostymi równoległymi i to nieważne, czy są dwie proste równoległe, czy tak jak tutaj trzy. Ważne, że one są równoległe. Jeśli one są równoległe, to wtedy można ułożyć na przykład takie proporcje jak tutaj, że długość odcinka AB do długości odcinka PA ma się tak samo jak długość odcinka CD do długości odcinka PC. No i te nasze proporcje przedstawione w tablicach matematycznych przeniesiemy na nasz rysunek, czyli AB to niech będzie u nas FE, czyli to jest x, podzielone przez PA to jest tu, u nas będzie tu, czyli to jest 21, równa się CD tu, u nas 20 i podzielone przez PC, czyli 30. Nie muszą być to długości do samego wierzchołka, wystarczy, że bierzemy o te tutaj przedstawione. No i rozwiązujemy proporcje, przemnażamy 30 razy x jest równe 21 razy 20, 30x równa się 420, dzielimy przez 30, dostaniemy, że x jest równe 14. Zatem można zapisać odpowiedź do zadania, długość odcinka FE jest równa 14. Nie było podanej żadnej jednostki, więc wpisujemy po prostu 14 i kończymy zadanie.